Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj wtorek. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przemawiał do tłumów, oto jego matka i bracia stanęli na dworze i chcieli z nim mówić. Ktoś rzekł do niego: oto twoja matka i twoi bracia stoją na dworze i chcą mówić z tobą. Lecz on odpowiedział temu, który mu to oznajmił: Któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I wyciągnąwszy rękę ku swoim uczniom, rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Dzisiaj Jezus wykonuje bardzo ważny gest wobec tych, którzy Go słuchają, wobec uczniów. Pokazuje ręką na tych, którzy są wokół Niego i mówi: to są moi krewni, najbliżsi, właśnie ci, którzy słuchają słowa. Poczuj dzisiaj tą wyciągniętą rękę Jezusa w swoją stronę. Właśnie w tym momencie, kiedy otwierasz Pismo Święte, gdy pragniesz usłyszeć Jego słowo. Poczuj, jak On z dumą pokazuje na ciebie całemu światu i mówi: to jest ten chłopak, to jest ta dziewczyna, to jest ten mężczyzna, to jest ta kobieta, która słucha mojego słowa i pragnie nim żyć. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.